Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na projekt Denko, czyli kosmetyki, które udało mi się zużyć we wrześniu. Dosyć późno to nagrywam, bo zawsze projekt Denko nagrywam pod koniec miesiąca, a teraz już mamy piąty, więc dosyć późno, ale tak, zużyłam kosmetyki dosyć sporo, więc zapraszam Was do oglądania. Mam jeszcze kilka rzeczy takich do domu typowo, do domu, które mi się pokończyły, także wszystko Wam pokazuję. Zapraszam do oglądania, zróbcie sobie jakąś ciepłą kawkę, herbatkę i zaczynamy. Zacznę od produktów do prania. Pierwszy z nich jest to Surf Great Clean Tropical Lily and Ylang Ylang. Jest to płyn do prania. Płyn do prania, który ma aż 3 litry. Pięknie pachnie kwiatkami i w sumie to mnie tutaj przekonało, bo ja zamawiałam dwa płyny, jeden dla siebie, jeden dla mojej teściowej i ja zapłaciłam za to 60 zł, więc około 30 zł wyszło za tą buteleczkę 3 litrów, więc cena fajna, zapach bardzo fajny, jest bardzo wydajny, bo też mi wystarczył na około 2 miesięcy, co jest naprawdę dobrym wynikiem, ale ten płyn jest dla mnie beznadziejny pod tym względem, że po prostu słabo pierze. Ten płyn bardzo słabo dopiera ubrania, w ogóle nie pozostawia po sobie zapachu. Ja nie polecam, nie wrócę, nie kupię i raczej będę się trzymała od tego produktu z daleka, bo tak jak mówię, dla mnie sam zapach i cena nie jest wszystkim. Wolę zapłacić więcej za jakiś produkt i naprawdę czuć, że te ubrania pachną, że tak jakby, że te ubrania wyprałam, a tutaj no czasami było tak, że musiałam dwa razy robić pranie, bo mi nie dopierał. Zostało mi tutaj jeszcze dosłownie na jedno do dwóch użyć, więc mam nadzieję, że jak najszybciej skończę i kupię sobie mój ulubiony Persil do prania lawendowy w Dealzie, bo jest najlepszy na świecie, a to zdecydowanie, zdecydowanie nie. Tutaj niestety cena pokazała to, że nie jest to produkt godny polecenia. Także ja nie kupię, nie polecam, nie kupujcie tego w żadnym wypadku. Dalej mamy tutaj Lenor Fresh Meadow. To jest dla mnie nowość, chociaż wiem, że ten produkt już jakiś czas na rynku jest. Dla mnie to jest totalna nowość, ta wersja. Ja uwielbiam Lenora złotego, przepięknie pachnie, i niebieskiego. Niebieski to jest chyba mój ulubiony, po prostu najukochańszy płyn na świecie. Ja mam dosłownie wszystkie rzeczy w tym zapachu Lenora niebieskiego, bo pięknie pachnie, mam z tego spray, mam z tego chusteczki, no, mam płyny, także super. I ten płyn pachnie bardzo podobnie, bardzo, bardzo, bardzo zbliżony ten zapach jest do niebieskiego Lenora.
Polecam, ogólnie polecam, jak one kiedyś były dostępne w Lidlu, były te i niebieskie na promocji, więc ja kupiłam sobie dwa. Jeszcze mam jeden w zapasie, ale powiem Wam, że bardzo zbliżony zapach do niebieskiego, wręcz nawet bardzo łudząco podobny, więc jeżeli lubicie niebieskie Lenory, to można też dla odmiany po prostu kupić sobie ten Fresh Meadow, bo to jest no bardzo, bardzo podobny. Ten niebieski jest po prostu taki bardziej oryginalny, ten ma taką delikatną, taką świeżą nutę, że tak powiem, jeszcze dodatkową, ale jest bardzo, bardzo podobny, bardzo fajny, ja polecam, uwielbiam Lenory niebieskie, ten zapach też bardzo mi się sprawdził, więc ogólnie Wam polecam. No i zaczynamy, przechodzimy do kosmetyków. Zacznę od pianki do golenia, która mi się skończyła dosłownie 2 dni temu, już kupiłam nową, jest to Skino żel do golenia Sensitive, zapewnia szybkie i gładkie golenie, to jest aloes. I fajny, ogólnie fajna pianka. Ja kiedyś kupowałam te pianki do golenia dla kobiet, ale powiem Wam, że dla mnie pianka do golenia dla kobiet czy dla mężczyzn nie różni się za bardzo niczym, oprócz tego, że zapachem. Nawet bym powiedziała, że te męskie pianki są dla mnie lepsze, dlatego że one bardziej, mam wrażenie, że mężczyźni mają taki twardy zarost, twardszy zdecydowanie i te pianki mam wrażenie, że są takie bardziej treściwe, zbite, przez co też mam wrażenie, że te pianki wystarczają na dłużej, bo no nie wiem, jakoś takie mam wrażenie, nie wiem dlaczego i czy słuszne, ale takie wrażenie mam. Ogólnie polecam. Skino dostępne w Biedronce, kosztują kilka złotych, także warto, uważam, że kupić. Fajnie, teraz kupiłam akurat żel do golenia dla kobiet, mój ulubiony z Lidla, bo akurat dzisiaj byłam w Lidlu, 6 złotych kosztował, tak, 6 z groszami. Tamten dla kobiet, pamiętam, że był po 5 złotych. Ale ja te żele dla kobiet z Lidla zużyłam już x opakowań, także one są dla mnie najlepsze. Bardzo łudząco zresztą podobne do tych męskich, tylko bardziej taki mają po prostu neutralny kobiecy zapach, ale ogólnie koniec o tamtym produkcie, bardzo Wam polecam. Fajne opakowanie, fajna pianka, tania, dostępna w Biedronce, jak najbardziej polecam. Kolejna rzecz jest to L'Oreal Elseve Full Resist, szampon wzmacniający. Ja uwielbiam szampony z Elseve. Ta wersja jest świetna, pięknie pachnie i mimo tego, że ta czarna wersja L'Oreal Elseve jest perłowa, jest do włosów osłabionych, Czyli raczej no nie jest to mój typ, bo te wszystkie nawilżające szampony na moich włosach się nie sprawdzają, bo one sprawiają, że ta moja skóra głowy robi się po prostu tłusta. Ale co chciałam wam powiedzieć, te szampony są jednymi szamponami, które moja przetłuszczająca się skóra głowy znosi. Także bardzo serdecznie polecam, super sprawa, super produkt. Ja uwielbiam, one kosztują w promocji dyszkę i w takiej promocji właśnie go kupiłam, szampon i odżywkę. Odżywkę właśnie kończę, więc zobaczycie na pewno w następnym denku, bo tam mi dosłownie na dwa użycia zostało. W każdym razie polecam, bardzo fajny płyn, bardzo fajny żel pod prysznic, fajnie myje włosy, fajnie oczyszcza, mimo tego, że jest do włosów jakby takich osłabionych, suchych, to do włosów przetłuszczających się sprawdza się super, dodatkowo nie obciąża tych włosów, nie przesusza, nie przeciąża, więc bardzo Wam polecam. Kolejna rzecz to jest moje odkrycie tego miesiąca właściwie. Są to maseczki do twarzy Hydro Booster z firmy Isana. Ja słyszałam o tych maseczkach na kanale u Alice Vlog Channel, natomiast ja nigdzie stacjonarnie tych maseczek nie widziałam w Rossmannie, nigdy. No i w końcu zakupiłam je przez internet na stronie Rossmanna. Tu akurat mam dwie sztuki, nie jestem pewna, czy nie zużyłam więcej. Możliwe, że tylko dwie, ale może być tak, że też więcej po prostu wyrzuciłam, bo raczej będę Wam pokazywać po prostu po jednej maseczce, jeżeli już zużyję, bo kupiłam sobie tych maseczek ostatnio 10, plus jeszcze miałam 4, więc jakieś 14 maseczek mam. Są rewelacyjne, są bardzo tanie, bo w cenie regularnej kosztują 3,99, na promocji kupiłam je za 2,99, więc 3 zł za maseczkę, no to sorry, ale cena to jest bardzo korzystna. Tutaj mamy taką właśnie maskę, która idealnie dostosowuje się do twarzy, która uważam, że ma taki idealny wygląd. Pięknie nawilża skórę. To nawilżenie jest niesamowite, jest to genialna maseczka. Polecam bardzo, bardzo serdecznie. To jest skóra odwodniona, uboga w nawilżenie, materiał płaty w 100% pochodzenia naturalnego. Uważam, że jest rewelacyjny. Bardzo polecam i na pewno kupię ponownie, na pewno będę zużywać kolejne, kolejne, kolejne opakowania. Tak jak mówię, jest to dla mnie nowość i jest to dla mnie odkrycie, bo te maseczki, tak jak mówię, dużo o nich słyszałam, nigdzie ich nie widziałam stacjonarnie, tylko i wyłącznie zamawiałam przez internet, jak były w promocji, ale naprawdę tutaj super. Dalej mam antyperspirant, to jest Nivea Black and White Invisible Clean. Mamy taki antyperspirant, ogólnie spoko cena, bo ja go gdzieś tam w mego promocji dorwałam w Rossmannie, były chyba dwa. Jak się kupiło dwa, to jeden kosztował 7 zł, czy jakoś tak. Ogólnie są ok, ale mam wrażenie, że te antyperspiranty z Nivea wystarczają po prostu na krócej. Że czy Rexona, czy jakiś inny antyperspirant Oprócz Lady Speed Stick wystarcza mi na dłużej, a Lady Speed Stick i Nivea, one mi wystarczają tak na miesiąc, gdzie zwykłe Rexona czy Dove wystarczają mi na dwa. Więc tutaj delikatny minus, ale ogólnie polecam, całkiem spoko. W cenie regularnej raczej bym nie kupiła, ale na jakichś promocjach myślę, że całkiem spoko, całkiem ok. Tutaj mamy jeszcze Bielenda Shower Cocktail, żel pod prysznic Blue Matcha Blueberry. To jest, nie wiem, czy to jest nowość, ale kiedyś to było, cała ta seria była na promocji w Rossmannie, więc zdecydowałam się na jej zakup i to był bardzo wydajny żel, bo on mi wystarczył na półtorej miesiąca, gdzie ja zazwyczaj żel około miesiąca używam, nawet czasami niecały miesiąc. 400 ml, 95% składników pochodzenia naturalnego. Bardzo taki intensywny, mocny zapach. Bardzo przyjemny, owocowy. Ogólnie naprawdę fajny. Gdyby kiedyś jeszcze będzie w promocji, bo ja za niego chyba zapłaciłam jakieś 12 czy 13 zł. Kiedyś będzie w promocji w innej wersji zapachowej, to na pewno kupię, bo moim zdaniem jest to bardzo fajny żel. W spoko cenie, w bardzo atrakcyjnej, dodatkowo ma pompkę, co jest dużym plusem, bo ja kocham kosmetyki z pompką. 95% składników pochodzenia naturalnego, piękny zapach, bardzo intensywny, który faktycznie czuć, także polecam, naprawdę super sprawa. O, to jest beznadziejne, to jest Foot Scrub z tej serii Cafe Mimi Ginger and Bergamot i to jest trochę tutaj już taki <laughs> niezbyt, bo to leżało pod prysznicem, więc ta woda skamieniona i tak dalej, ale ten produkt był tragiczny. Tragedia, dramat, coś strasznego. Ja go kupiłam kiedyś na make-upie, zapłaciłam za niego jakieś 6-7 zł, niewiele. Zapach to jest imbir i bergamotka. Ja nie lubię imbiru, zapachu nie lubię imbiru, nie lubię smaku imbiru, ogólnie nie przepadam za imbirem całkowicie. Zapach bardzo taki imbirowy, taki, wiecie, drażniący dosłownie. Imbir jest dosyć takim charakterystycznym zapachem. Tutaj mamy 110 ml, natomiast ten produkt nie robił nic. To niby miał być peeling, to niby miał być produkt, który sprawi, że te stopy będą bardziej speelingowane, że te stopy będą po prostu w lepszej kondycji. To nie robiło nic. To miało konsystencję takiej galaretki. To wyglądało jak kiwi, czyli było zielone i miało takie czarne pestki jak kiwi. Tylko że te pestki w ogóle nie były drapiące. Sama ta konsystencja była takiej galaretki, takiej średnio ściętej galaretki, bym powiedziała.
No nie, zdecydowanie tego nie kupujcie, to jest szkoda kasy, bo to leżało u mnie bardzo, bardzo długo pod prysznicem, nic z tym nie zrobiłam, nic się nie dało z tym zrobić. Dla mnie zdecydowanie na nie, zwłaszcza że jest tyle super peelingów, na przykład peeling z Nacomi, taki, on jest taki jeszcze nasączony olejkami, jest na przykład rewelacyjny, a tutaj to po prostu szkoda kasy. Dalej mam odżywkę do włosów, to jest Gliss Kur Aqua Revive. W tamtym chyba denku zużyłam, tak, w poprzednim denku zużyłam szampon z tej serii, teraz użyłam odżywkę i o ile szampon uwielbiam, jest rewelacyjny, super oczyszcza włosy, super myje, o tyle odżywka nie zrobiła u mnie na włosach po prostu nic, jakoś ani za bardzo te włosy nie były sypkie, ani się lepiej nie rozczesywały, ani zapachu nie miał jakiegoś wręcz, nawet bym powiedziała, że zapach mi nie przypadł do gustu, bo był taki bardzo, no nie, był, znaczy zapach nie jest zły, ale też nie jest ładny, po prostu jest taki nijaki. Ogólnie nie polecam. Z całej tej serii na pewno bym kupiła szampon, na pewno bym kupiła tą taką odżywkę bez spłukiwania, a do tej odżywki na pewno nie wrócę, bo to jest dla mnie po prostu zwykła odżywka, bez żadnych rewelacji, bez niczego takiego wow, po prostu zwykła odżywka. I tutaj mamy wianek łagodzący tonik mgiełka do twarzy z ekstraktem z owoców róży. O ile tonik z wianka w tej wersji niebieskiej kocham, uważam, że jest rewelacyjny, że przepięknie nawilża skórę. W ogóle to jest jedyny tonik do twarzy, którym ja widzę faktycznie zastosowanie, bo jak go używam na twarz, to faktycznie daje takie uczucie ukojenia i dodatkowo takie uczucie nawilżenia. O tyle w tym toniku niestety tego nie było. Ja to kiedyś w jakiejś gazecie dorwałam. Bardzo mocno, intensywnie różany zapach. Tak, bardzo czuć tutaj róże. Ogólnie wianek polecam, bardzo lubię kosmetyki z tej firmy, ale najbardziej polecam Wam właśnie ten tonik niebieski, nawilżający, jest rewelacyjny, jest najlepszy. Jak tylko zużyję teraz ten tonik, który obecnie używam, to na pewno wrócę do tego niebieskiego, bo jest po prostu genialny. Kosztuje około 25 zł, ale pięknie nawilża, jedyny tonik, który na mojej skórze sprawiał, który po prostu na mojej skórze się sprawdzał, który widziałam zastosowanie, widziałam nawilżenie, a tutaj niestety żadnego efektu tak naprawdę nie było, więc dla mnie nie, ale niebieska wersja jak najbardziej. Dobra, słuchajcie, może sobie tutaj też powyciągam. Mam jeszcze dwie rzeczy z sekcji domowej. Pierwszy to jest taki spray po prostu do dozownika, do łazienki. To jest Rajska plaża.
Fajny, przyjemny, słodki zapach, po prostu. Nic tutaj nie ma odkrywczego. Fajny, słodki, rajska plaża. Z rajską plażą mi się to nie kojarzy, ale przyjemny, taki słodki, orzeźwiający, fajny, fajny zapach. Ja to gdzieś na Allegro dorwałam. Yves Rocher winogronowy środek do czyszczenia kabin. Uwielbiam, to jest moja X butelka w życiu zużyta. Uwielbiam ten produkt do czyszczenia kabin prysznicowych. Super domywa cały ten taki... Jezu, zaraz brakuje mi słów. <laughs> Ten osad z wody, ten kamień, to wszystko dokładnie usuwa wszystkie zanieczyszczenia, zabrudzenia na wannie, na kabinie prysznicowej usuwa, także super, nie pozostawia zacieków. Ja jestem mega zadowolona, rewelacyjny produkt, dostępny w fajnej cenie w wielu marketach takich dużych typu Auchan czy B1. Myślę, że spokojnie, czy Leclerc, spokojnie można je kupić. Polecam bardzo serdecznie, moim zdaniem jest to rewelacyjny produkt i bardzo Wam polecam. Tak jak mówię, już to jest już moje X opakowanie, zużyłam ich naprawdę bardzo dużo i nadal polecam, więc chyba o czymś to świadczy. Co dalej, co dalej? Tu mam taki lakier hybrydowy, to jest z Pierre René Secret Green, kolor 42. To jest taki odcień zielonego. Ogólnie słaby. O ile lakiery z Pierre René są ok, bo mam czarny, mam czerwony i jakiś tam jeszcze, o tyle ten był beznadziejny, bo w ogóle nie kryje i trzeba było milion warstw, żeby ten zielony jednak pokryć. Ten zielony to jest taki po prostu standardowy, zwykły, klasyczny kolor zieleni, więc to nie jest coś mega. I no nie. Tutaj zdecydowanie nie. Tutaj mam jeszcze taką próbkę Let's Go Travel Body Lotion. Wygląda to tak, ja to kiedyś dostałam do jakiejś chyba paczki z Vinted i zużyłam to dosłownie na posmarowanie nogi i ogólnie powiem Wam, że przyjemny balsam. Zapachu nie miał za bardzo, raczej taki neutralny miał zapach, ale tutaj w ogóle w składzie widzę, że mam masło shea, więc spoko, natomiast no taki typowy po prostu zwykły balsam, jakiś bardzo niepachnący, ale całkiem przyjemnie, no bardzo mały, bo ja go użyłam dosłownie na posmarowanie jednej nogi, ale ogólnie naprawdę całkiem spoko, całkiem przyjemny produkt i zbliżamy się już ku końcowi. Ostatnie produkty wyciągam z mojej torby, będzie mi po prostu tak łatwiej. Tu jeszcze z próbeczek mam Tołpa Pre-Age, regenerujący krem wygładzający na noc i to jest 25, 30, 35. I powiem Wam, że ten krem naprawdę super się u mnie sprawdził. Ja mam kilka próbek jeszcze tego kremu u siebie, więc na pewno przy naszych wakacjach, na które niedługo jedziemy, lecimy właściwie, wezmę ze sobą te kremy. Natomiast powiem Wam szczerze, że troszeczkę mi przeszkadza zapach, bo ten zapach jest taki bardzo Jest po prostu intensywny. O, tego słowa mi brakowało. Mamy tutaj ametyst, żeńszeń i lawendę. I o ile ja zapach lawendy kocham i lawendę kocham, o tyle ten krem no troszkę śmierdzi. Jeszcze postaram się zużyć kilka próbek i powiem Wam, że jeżeli te inne próbki sprawią, że przyzwyczaję się do tego zapachu, to na pewno kupię sobie ten produkt w pełnowymiarowym opakowaniu, bo widziałam, że w Hebe chyba były. I naprawdę ja jestem zachwycona, bo naprawdę super efekt na mojej skórze powstał. Bardzo ładnie ta skóra była nawilżona, więc to mi się podobało. Tutaj mamy taką próbkę z Natu, cytrusowa świeżość, dezodorant w kremie cytrusowym. Ja to kiedyś dostałam do zakupów, ale nie zużyłam tego, nawet tego nie otwierałam, a ja to miałam jakieś 2 lata temu, więc wyrzucam to. Nawet nie będę o tym mówić, bo po prostu nie wiem, tylko Wam pokazuję. Tutaj mamy z firmy Lale serum Luron, serum pod oczy kawowe, przepraszam. I powiem Wam, że żałuję, że tego produktu nie zużyłam, ale minął termin ważności, a to są te kosmetyki z firmy Lale, mają dosyć taką długą krótką datę ważności i też trzeba je szybko zużyć. Ogólnie serum było rewelacyjne, użyłam go kilka razy i naprawdę żałuję, że tak krótko, ale to jest raczej serum na dzień, pod makijaż, idealne właśnie do nawilżenia tej okolicy pod oczami, do takiego orzeźwienia się, bo ten produkt ma bardzo, w ogóle on ma taką kuleczkę, ma bardzo, bardzo, bardzo intensywny zapach kawy, który pobudza po prostu nieziemsko. I powiem Wam tak, zauważyłam naprawdę mocne nawilżenie, w ogóle on daje taki lekki kolor, ma taką, niby to wygląda, jakby to była woda, wodnista konsystencja, ale jak się to nałoży, to ma taką klejącą bardziej konsystencję, która szybko się wchłania. Pozostawia taką delikatnie tłustą warstwę, ale ta warstwa nie jest tak nachalnie tłusta jak po jakichś olejkach, tylko tak bardzo delikatnie tłustą i przede wszystkim ten produkt przepięknie pachnie kawą. I to jest rewelacyjny produkt, ja Wam go bardzo polecam. Jeżeli byłaby mniejsza pojemność, bo tu jest, nie wiem ile, 50 ml? Chyba gdzieś koło 50. I to jest dla mnie za duże. Gdyby to było przez pół, to myślę, że byłabym w stanie to zużyć, dlatego że ten produkt będzie idealny na rano pod makijaż, ale ja rano niestety nie mam czasu na to, żeby nakładać tego typu produkty, więc tylko dlatego ten produkt nie został przeze mnie zużyty, bo wiecie, na noc ta kawa pobudza. Nie do końca na przykład jakbym miała wcześniej wstać, by mi to odpowiadało, ale sam serum jest rewelacyjne i na pewno mogę Wam polecić. Tutaj mam jeszcze krem do stóp z Bielendy, Lavender Foot Care, krem maska do stóp. Super sprawa, super krem, piękny zapach lawendy. Jak już wcześniej wspomniałam, kocham lawendę, kocham ten zapach, więc Mogę Wam <laughs> tylko polecić i 100 ml i przede wszystkim bardzo mi się spodobał w tym produkcie, spodobała mi się konsystencja, bo ta konsystencja nie jest kremem, bardziej ma taką śliską, nie wiem jakby to określić, o, zapach piękny, taką śliską konsystencję, że jak się nakłada na stopy, to faktycznie jest trochę taka maska. Super sprawa, jeżeli lubicie zapach kawy, ale już mi się wszystko pomieszało, jeżeli lubicie zapach lawendy, to Wam polecam. Jeżeli nie lubicie, no to będzie to bardzo taki intensywny zapach, ale jeżeli lubicie zapach lawendy, to Wam polecam. Super krem, bardzo polecam. Ładnie nawilża, pięknie pachnie, ma inną taką konsystencję, bardziej właśnie maski niż kremu. Super, super polecam. I trzy hity i moi ulubieńcy, które Wam pokażę. Pierwszy to jest ktoś, kto mnie zna, wie, że to jest najlepszy krem do ust, balsam do ust, jakiego używałam, czyli Carmex Watermelon. Nigdy nie miałam tej standardowej, klasycznej wersji, czyli tej bezsmakowej w słoiczku, ale Carmex Watermelon jest dla mnie najlepszym produktem do pielęgnacji ust na noc. Nałożona gruba warstwa na usta sprawia, że moje usta są po prostu jak pupka niemowlaczka, są po prostu takie całuśne, mocno nawilżone. No ja nigdy w życiu nie mam problemów z ustami, nie mam suchych skórek, no a jeżeli już by się tak zdarzyło, na przykład przez wiatr czy jakąś temperaturę, to wtedy nakładam ten balsam i moje usta są rewelacyjne. To jest produkt, który wymaga, który trzeba po prostu lubić, bo nałożony na usta po prostu, on ma taki bardzo apteczny zapach, taki, no i smak też ma taki gorzki, więc do tego się trzeba przyzwyczaić, ale ja to po prostu kocham w tym produkcie, więc polecam. I jeszcze dodatkowo ma SPF 15, więc to już w ogóle kocham wszystkie Carmexy oprócz tych takich wyciskanych. Wszystkie inne polecam bardzo serdecznie, a ten jest zdecydowanie najlepszym produktem. Już mam kolejne opakowanie, to już jest moje zużyte, może z 10 opakowań tego produktu już zużyłam i mam zamiar kupować kolejne, są rewelacyjne. Tusz do rzęs to jest Lovely Curling Pop Up Mascara, genialny tusz, który do moich dużych oczu sprawia się rewelacyjnie, mimo szczoteczki, bo ja nie lubię szczoteczek silikonowych, ja lubię tak, jak szczoteczka jest taka naturalna. Tutaj mamy niestety silikonową szczotkę wygiętą, ale ta silikonowa szczotka sprawia, że moje rzęsy są rewelacyjnie wytuszowane, pięknie wydłużone, super pogrubione. Tusz kosztuje grosze, bo można go kupić za dyszkę w Rossmannie. Jedyny minus tego produktu jest taki, że ten, znaczy plus i minus, bo ten produkt zużyjecie w 100%, bo widać, kiedy on się po prostu skończy. On się Wam po prostu kończy. Tutaj w środku już nic nie ma i on się po prostu samoistnie kończy. Nie ma tak jak z innymi tuszami, że zasycha, że trzeba go wyrzucić, tylko po prostu mija miesiąc i po tym miesiącu ten produkt po prostu przestaje być użyteczny, więc tutaj też to jest takim delikatnym minusikiem, ale poza tym kocham ten produkt, jest świetny i robi genialny efekt na moich rzęsach, także polecam. I ostatnia rzecz, bo widzę, że już gadam i gadam i gadam, jest to krem z filtrem, czyli po lecie coś idealnego. Jest to Bielenda Boost Me Up Makeup Primer, nawilżająco ochronny krem pod makijaż SPF 50. To jest genialny produkt, zarówno na lato, jak i na zimę. Uważam, że na lato będzie to idealny produkt do nałożenia samoistnie, bez makijażu, bo nie jest on tłusty, jest lekki, szybko się wchłania, nie bieli skóry, ma najwyższą ochronę, czyli 50, a na zimę będzie idealny pod makijaż, bo też nie jest tłusty, szybko się wchłania, makijaż na nim się trzyma, nie roluje się, nic się z nim nie dzieje. Polecam, to jest the best, po prostu najlepsze z najlepszych. Te bazy są, chyba dwie wersje tych baz, jest jeszcze jedna taka bardziej czerwono-pomarańczowa wersja i teraz mam zamiar ją sobie kupić i zacząć testować, ale powiem Wam, że to jest po prostu mistrzostwo. Tak jak mówię, i przede wszystkim super jest opakowanie, bo ma pompkę, piękny, taki słodko perfumowany zapach, naprawdę rewelacyjny. Przepięknie nawilża buzię, mam wrażenie, że nawilża buzię, ma SPF 50, chroni naszą cerę, nie jest tłusty, nie roluje się, nie wałuje, nie bieli. Idealny. Idealny, to jest najlepszy krem SPF, jaki miałam i zdecydowanie jest to super sprawa i na pewno będę do niego wracać. Dobra, to wszystko, to tyle w tym filmiku. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca, bo prawie pół godziny gadałam. No ale trochę tych kosmetyków się nazbierało. Ja zaczynam zbierać te produkty od nowa, a Wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!